W kancelarii Świderski i wspólnicy panowała cisza, jakby ściany wchłonęły wszystkie głosy tych, którzy kiedykolwiek tu byli. Szymon Wilczek, młody i niebywale ambitny prawnik, siedział w swoim nowym gabinecie i wodził wzrokiem po opasłych tomach kodeksów. Pachniało skórzanym fotelem, świeżo zaparzoną kawą i czymś jeszcze, mianowicie subtelnym zapachem starego papieru, kurzu, a może czymś bardziej nieuchwytnym. To wszystko jest zbyt piękne, pomyślał, popijając kawę. Zaledwie kilka tygodni temu był zwykłym, niedocenianym adwokatem z drugorzędnej kancelarii w Lublinie. Teraz miał własny gabinet w najbardziej prestiżowej firmie prawniczej w Warszawie. Propozycja przyszła nagle, a rozmowa kwalifikacyjna była tylko formalnością, a jeśli chodzi o pensję, to ta była wręcz nieprzyzwoita. Jesteśmy pod wrażeniem pańskich osiągnięć, panie Wilczek, powiedział podczas spotkania Adam Świderski, nestor kancelarii, mężczyzna o białych jak śnieg włosach i przenikliwych, lodowatych oczach. Doceniamy ludzi takich jak pan. Oddanych pracy i skłonnych do poświęceń. To ostatnie zdanie niepokoiło Szymona, ale kto by się przejmował dziwnymi sformułowaniami, gdy na stole ląduje umowa gwarantująca życie w luksusie. Pierwsza sprawa przyszła już nazajutrz. Sprawa jest prosta, powiedział starszy prawnik Jan Sierpiński, podając mu teczkę. Błażej Kaczmarek, przedsiębiorca, oskarżony o morderstwo swojej żony. Naszym zadaniem jest go uniewinnić. Szymon uniósł brwi. Mamy dowody na jego niewinność. Sierpiński uśmiechnął się dziwnie. Oczywiście. Będą, kiedy będą potrzebne. Szymon otworzył teczkę i zamarł. Na zdjęciach policyjnych widniało ciało młodej kobiety. Twarz miała wykrzywioną w groteskowej masce przerażenia, jakby zobaczyła coś, co złamało jej umysł, zanim śmierć zdążyła odebrać oddech. Pod paznokciami miała skrawki skóry. Materiał biologiczny należał do jej męża. Szymon osłupiały zamknął teczkę. Będą, kiedy będą potrzebne, powtarzał w swojej głowie wcześniejsze słowa Jana Sierpińskiego. Czyli prawo jest tylko iluzją.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Proces był farsą. Prokurator przedstawił dowody. Ślady materiału biologicznego, zeznania sąsiadów, którzy słyszeli krzyki w noc zabójstwa. Ale wtedy Szymon wstał i zaczął mówić. Nie wiedział, skąd to przyszło, ale słowa płynęły same, gładkie, przekonujące. Mówił o nieścisłościach w śledztwie, o możliwości innego sprawcy, o tym, że Kaczmarek nie miał motywu. Czuł, jak siła rośnie w jego głosie, jak sala sądowa zamienia się w teatr, gdzie on jest głównym aktorem, a sędzia, ławnicy i widownia swoistymi marionetkami na sznurkach. Kiedy skończył, wiedział, że wygrał. Błażej Kaczmarek wyszedł na wolność. Tego wieczora Szymon świętował w swoim apartamencie na Powiślu.
Whisky miała smak zwycięstwa, a Warszawa rozciągała się za oknami niczym miasto obiecane. Aż do momentu, gdy rozległ się dzwonek do drzwi. Otworzył i zamarł. Na wycieraczce stała kobieta. Twarz miała bladą, poszarzałą, a usta niebywale sine. Była naga, a jej skóra była zimna jak marmur. To była Natalia Kaczmarek. Krew ciekła jej z podciętego gardła, kapiąc prosto na podłogę. Dlaczego to zrobiłeś? Wyszeptała. Szymon odskoczył przerażony, serce dudniło mu w piersi jak szalone. Zamrugał, nikogo nie było. Podłoga była sucha. Zbyt dużo whisky, pomyślał, zamykając drzwi drżącymi rękami. Ale tej nocy już nie zasnął. Zdarzenie owej nocy zaczęło się nasilać. Przy porannym myciu twarzy widzi ją w odbiciu lustrzanym stojącą tuż za nim, patrzącą pustymi oczami. Słyszy jej głos wciąż powtarzający, tuż przy jego uchu. Dlaczego to zrobiłeś? Nie zrobiłem nic, szepcze w odpowiedzi. Świderski tylko się uśmiecha, kiedy Szymon zwierza mu się ze swojego niepokoju. Wina to iluzja, mówi spokojnie. Tak samo jak sprawiedliwość. Ale Szymon czuje, że to nieprawda. Czuje zimne palce zaciskające się na jego ramionach. W końcu nie wytrzymuje. Wraca do kancelarii w środku nocy, szuka dokumentów Kaczmarka, ale znajduje coś innego. Teczki, a wręcz setki teczek. W każdej z nich klient uniewinniony przez kancelarię. I zawsze, zawsze sprawa dotyczy kogoś martwego. Otwiera jedną i ku jego zaskoczeniu widzi swoje zdjęcie, a pod spodem widnieje tylko jedno zdanie napisane na maszynie, przyjęte do realizacji. Kiedy się odwraca, Adam Świderski stoi tuż za nim. Jego lodowate oczy błyszczą w półmroku, a na twarzy igra cień spokojnego uśmiechu, jakby od zawsze wiedział, że ten moment nadejdzie. I wtedy to dociera do Szymona, iż on nie sprzedał swojej duszy. Ona już dawno nie należała do niego. Był tylko kolejnym nazwiskiem w teczce, kolejnym trybikiem w mechanizmie, który nigdy nie pozwala odejść.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!